Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na recenzję największego z tych najnowszych zestawów z Ninjago, czyli Dojo Ninja w świątyni. 1394 elementy za 450 katalogowo, fenomenalny wręcz przelicznik, a oczywiście jak chcecie kupić taniej, sprawdźcie w al.to, bo zdecydowanie ta cena wygląda lepiej, ale zakładam, że jeszcze może trochę spaść, więc jak nie jesteście niecierpliwi, to możecie trochę poczekać i zaoszczędzić jeszcze więcej. Wiele osób twierdzi, że to jest najlepiej wyglądający zestaw z tych najświeższych setów Ninjago. I trudno się nie zgodzić tak na pierwszy rzut oka, bo jest na pewno największy, a sama konstrukcja świątyni wygląda naprawdę dość ciekawie. Mamy tutaj trochę fajnego budowania. Bardzo ładnie wyglądają te schody, które wiodą do świątyni, ale może nie będę Wam tego tak pokazywał z dużej odległości. Może przyjrzymy się temu pudełku z bliska, więc po prostu idźmy na stół i zobaczmy, jak to wszystko się prezentuje, bo sam jestem ciekawy tego, co możemy zobaczyć na odwrocie pudełka. Wygląd nowych pudełek z serii Ninjago to naprawdę cała masa skrajnych opinii. Ja uważam, że naprawdę wyglądają niesamowicie, z tego względu, że mamy w tle bardzo ładne grafiki w takim japońskim stylu. Wiele osób z kolei twierdzi, że wyglądają dość prosto, wręcz dziecinnie. Mnie się podobają, ja to kupuję. Co do samej konstrukcji, oczywiście widzicie świątynię, ale mamy tutaj też pojazd wężonów oraz mech. No i tak poza tym sama konstrukcja wydaje się być całkiem sporych rozmiarów, natomiast zastanawiam się, jak też to będzie wyglądać po zbudowaniu. Czy ona nie będzie taka, wiecie, troszeczkę płaska, jak czasem niestety to bywa. A co mamy na odwrocie? Możemy oczywiście zobaczyć większość funkcji, które tutaj się pojawiają. No, można też zobaczyć nawet, jak mistrz popije sobie herbatkę. Mech strzela, mamy tam oczywiście jakieś poukrywane wszędzie znajdźki, no a tutaj też możemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda w akcji. Co do tego tyłu kartonu, ok, spoko, fajnie można zobaczyć, jak realnie prezentuje się zestaw, bez tego kolorowego tła, ale gdyby był w takim, wiecie, kolorze na przykład pergaminu, to pewnie byłoby to o wiele bardziej klimatyczne. Ja sobie tylko ponacinam te plomby. W ogóle pudełko jest naprawdę sporych rozmiarów, jest dość duże, jest grube i ostatnio jakoś tak nie ma reguły, jak te zestawy są pakowane, bo czasem możemy dostać zdecydowanie za duże pudełko do za małego zestawu i odwrotnie. Instrukcja na pewno jest konkretnych rozmiarów, no bo zobaczcie, jaka to jest księga. Jeśli chodzi o naklejki, relatywnie jest ich niewiele, bo na tak duży zestaw, który liczy prawie 1500 elementów, to naprawdę wygląda to całkiem w porządku. Mamy oczywiście trochę jakichś takich ozdobników i ekrany i to właściwie w tym obszarze się będziemy zamykać. No a co do samych worków z klockami, myślę, że jest ich na tyle dużo, że raczej nie ma sensu w tym momencie szukać jakichś ciekawszych elementów. To, co będzie ciekawe, no to już za chwilę zobaczycie po złożeniu zestawu.
Od strony wizualnej na pierwszy rzut oka ten zestaw prezentuje się bardzo dobrze. Mamy tutaj takie charakterystyczne dla Ninjago wykończenie budynku. No i bardzo ładnie też prezentuje się to, że świątynia jest umiejscowiona na skale i przez to ma się wrażenie, że jest to jeszcze większa konstrukcja, ale ta skała jest tam potrzebna. Ona ma uzasadnienie, zaraz wam to będę oczywiście pokazywał, ale może najpierw pokażę wam dwa pojazdy, które tutaj się pojawiły, bo zarówno ten pojazd do burzenia, jak i mech są na pewno warte uwagi. Pojazd do burzenia z tego względu, że można tutaj jedną ścianę zburzyć właśnie tak wjeżdżając w nią z impetem, więc możemy tutaj posadzić minifigurkę. Mamy tutaj takie odstające wielkie kły, które oczywiście gdzieś tam też mogą niszczyć to, co znajduje się obok, ale myślę, że sama konstrukcja jest <laughs> raczej nieporywająca. To jest taki wypełniacz, który po prostu chyba pojawił się po to, żeby zburzyć tę ścianę, no ale to później wam pokażę. Mech wygląda zdecydowanie ciekawiej i myślę, że gdyby pojawił się w oddzielnym zestawie jako taki powiedzmy mech za 40 parę złotych katalogowo, to pewnie byłby w porządku. Mamy tutaj bardzo ładny nadruk, tutaj też pojawia się kolejny ten taki proporzec, który możemy znaleźć w każdym zestawie z Ninjago, chociaż nie pamiętam, czy w każdym, ale jak dobrze kojarzę, jest ich chyba 7. No i tutaj mamy znowu ten nowy miotacz groszków, one teraz chyba będą pojawiać się absolutnie wszędzie, ale sprawują się lepiej od tych poprzednich miotaczy. Tutaj oczywiście możemy sobie posadzić minifigurkę, zamknąć ją, no i oczywiście ruszać w bój. Sam mech jest ładnie zabudowany, jest dość pozowalny. Ok, tutaj może troszeczkę gdzieś wydawać się niedobudowany, ale zwróćcie uwagę, że nogi wyglądają naprawdę w porządku. Jak często te duże mechy tutaj tak zioną pustką, to w tym miejscu jest naprawdę wszystko w porządku i tylko ten ewentualnie fragment mógłby zostać taki posądzony o niedopracowanie. Poza tym naprawdę udana konstrukcja i jak na mały mech naprawdę wygląda bardzo dobrze, ale teraz możemy już przejść do budynku. A zwiedzanie zaczniemy tutaj. Mamy mostek, który w ogóle bardzo fajnie został wykonany z tego względu, że użyto do niego torów do rollercoastera. No i tutaj za pomocą flexów też zrobiono barierki. Naprawdę bardzo fajny patent. No i tutaj też znajdziemy kilka jakichś takich latarni, znajdziemy też jakieś niewielkie formacje skalne. Jest również drzewko zrobione w bardzo prosty sposób, ale jest estetyczne i naprawdę w innych zestawach z LEGO też można robić właśnie drzewka w taki sposób i one <laughs> będą wyglądały bardzo dobrze. I tak szczerze mówiąc, ten taki zagajniczek, który ma po prostu objętościowo powiększyć nieco zestaw, wypada naprawdę przyzwoicie, mimo tego, że nie został zbudowany z dużej ilości klocków, ale zwróćcie uwagę, że jak patrzymy z daleka na ten zestaw, to ten niewielki mostek i fragment terenu naprawdę optycznie mocno powiększają całą konstrukcję. Ale pora wejść do świątyni. Nad drzwiami znajdziemy smoka. No a tutaj jeśli chodzi o drzwi, one są naprawdę duże, całkiem też solidnie zabudowane. Po bokach znajdziemy lampiony, charakterystyczne oczywiście dla takiej azjatyckiej kultury. No i mamy bardzo ładne takie kamienne, czy też właściwie nawet skalne schody, które są bardzo nierównomiernie poukładane i to akurat wygląda przyzwoicie.
Tutaj mamy to miejsce, o którym Wam mówiłem, że możemy wjechać tym urządzeniem do burzenia ścian. Urządzenie jest, więc uwaga, będę wjeżdżał, tylko nie wiem, jak bardzo zasięg mojej ręki na to pozwoli. Czy to się w ogóle tam może zmieścić? No nie wiem, ale załóżmy, że robię to... Dobra, zrobię to może palcem, będzie pewnie wygodniej. Puf. No i rozwaliłem te ściany, one odpadły i tutaj jeszcze powypadały groszki, które są schowane w takiej jakby rynience na górze i tak sobie to możemy teraz z powrotem złożyć. Tylko czy to było tak, czy tak? A zresztą, czy to istotne? Chyba niekoniecznie. Ja to z powrotem po prostu zamontuję i zaraz te groszki tutaj sobie też pochowamy. Tylko to nie jest taka łatwa sprawa, jak się nie widzi tego od drugiej strony. Dobra, jeden z groszków jest już na miejscu. Ten burzyciel w takim razie odjeżdża na bok i kolejne groszki też sobie tutaj pochowam, żeby już były na swoim miejscu. Z tej strony jeszcze znajduje się balkon, a skrajnie po prawej stronie mamy jeszcze takie wejście do tej części, która znajduje się pod ziemią. Tam też za chwilę będziemy oczywiście zaglądać, no ale jeszcze może pokażę Wam, jak to wygląda, kiedy otworzymy sobie drzwi. Mamy tutaj takie dwie wazy na wejściu, bardzo dobrze one się prezentują. No i jeszcze może pokażę Wam też nieco wyżej, jak wygląda ta najwyższa część dachu, bo ona prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj kilka takich jeszcze zwieńczeń, które mają nieco wyciągnąć konstrukcję. Bardzo ładnie też wyglądają te elementy, które dodatkowo ozdabiają sam budynek. No to co, myślę, że możemy zajrzeć już do środka. No to zacznijmy od samej góry, bo tutaj dzieje się najmniej. Mamy dwie złote katany, no i mamy dwie takie skrytki. W tej możemy znaleźć wrotki, tylko to odepnę, żebyście mogli zobaczyć. Tutaj są wrotki, a tutaj też znajdziemy taką naklejkę z mistrzem U i z tyłu też znajduje się parasol, a po lewej stronie mamy filiżankę na herbatę i w środku też schowany jest mikrofon, więc ewidentnie chyba tutaj ktoś lubi potajemnie bawić się w karaoke. A schodząc piętro niżej możemy zobaczyć różnej maści takie elementy, które posłużą nam do tego, żeby się pojedynkować. Tyle że tutaj mimo wszystko jest dość pusto, oprócz tego, że pojawiły się naklejki, które naprawdę są ładnymi ozdobnikami. Oprócz tego, że gdzieś tam w tle widzimy mistrza U i dwie złote bronie, to tak na dobrą sprawę akurat w tym obszarze dzieje się niewiele. I tutaj powinny się pojawić choćby jakieś takie ozdoby, jak na przykład te wazy, które mamy niżej, gdyby one gdzieś tutaj były poustawiane w kącie. No to pewnie jakoś tak mogłyby tę przestrzeń wzbogacić, ale niestety jest tutaj bardzo pusto i mnie osobiście mocno to pomieszczenie nie przekonuje. A na parterze po lewej stronie, patrząc oczywiście od środka, znajdziemy salonik do picia herbaty. No ale mamy tutaj jakiś imbryk, mamy filiżankę, tutaj po lewej stronie mamy dużą naklejkę i gdzieś tam w głębi jakąś roślinkę, może właśnie tam też rośnie herbata. Też tak, kurczę, nie za wiele tutaj się dzieje. No okej, można jeszcze oczywiście tutaj sobie wygodnie usiąść na podłodze, czy też właściwie tak oprzeć się na kolanach, jak to w Chinach wygląda, kiedy pije się herbatkę, ale chyba lepiej przejść do zbrojowni, która jest zlokalizowana po prawej stronie.
Bo w zbrojowni znajdziemy taką matę, która jest rozłożona na podłodze. Tutaj też po lewej stronie mamy rozciągnięty pergamin, no i są shurikeny wraz z dwoma mieczami, więc myślę, że tutaj jeśli pojawiłoby się jakieś zagrożenie, to można na szybko do zbrojowni wbiec, wziąć oręż i oczywiście odeprzeć atak wężonów. A najwięcej dzieje się w podziemiach. Mamy tutaj warsztat Pixel, no i zwróćcie uwagę na te wszystkie ekrany. Mamy oczywiście informację o tym, że chyba wężony się zbliżają. Tutaj też są jakieś parametry mecha. Tutaj też możemy zobaczyć sylwetkę Pixel, a tam w głębi jeszcze możemy zobaczyć maski wojowników ninja. I tutaj na samym środku jeszcze można też zobaczyć, że gdzieś tam głęboko grasuje pająk. Też trochę sprzętu w tym miejscu się pojawiło. No i cóż, szkoda, że dopiero na tym najniższym piętrze, czy właściwie nawet w podziemiach, dostaliśmy najwięcej akcesoriów i jakby tak chyba najsensowniej zagospodarowany budynek. Wśród tych 8 minifigurek warto zwrócić uwagę na Pixel i Wężony, no bo myślę, że to zdecydowanie większy rarytas niż cała pozostała piątka. Mam na myśli oczywiście Mistrza Wu, Lloyda, Kaja, Cole'a i Niję, bo ta część bohaterów pojawia się w każdej serii Ninjago, więc zacznę może od Pixel. Bardzo ładnie zadrukowany torsik, fajnie też wyglądają te nóżki. Fajna też jest fryzurka, bo ona jest srebrna. Niestety spod niej z tyłu wystaje druga buźka. I w takich sytuacjach po prostu LEGO mogłoby rezygnować z tych alternatywnych wyrazów twarzy, bo szczerze mówiąc, czy one tak często są wykorzystywane? Co do wężonów, tak samo zadrukowane nóżki, natomiast inne kolory torsików i inaczej też ubarwione głowy. To zdecydowanie na plus. Mistrz Wu prezentuje się dostojnie, no ale myślę, że to jest reguła, a co do wojowników ninja, to też warto przyjrzeć się, jak wyglądają ich główki z jednej i z drugiej strony. W przypadku Lloyda, tak szczerze mówiąc, oba wyrazy twarzy sugerują taką wyraźną pewność siebie. Często jest tak, że alternatywne wyrazy są tak jak na przykład u Kaja, takie nieco zakłopotane, a dopiero z drugiej strony możemy zobaczyć takie bojowe nastawienie. No więc jeśli chodzi o pozostałych wojowników, czyli Niję i Cole'a, też tak to pewnie wygląda. No to co? Pora na krótkie podsumowanie. Cóż mogę rzec? Na pewno budynek świątyni świetnie wygląda od przodu. Dodatkowo ten moduł z mostkiem i fragmentem terenu optycznie jeszcze bardziej powiększa zestaw, no ale mimo wszystko nie jest to zestaw, który rozciąga się niczym guma i do na przykład takich kolekcjonerskich ogrodów Ninjago jest mu bardzo daleko. No ale jest to zestaw nastawiony zdecydowanie na bawialność. W środku możemy odgrywać całą masę scenek, aczkolwiek brakuje mi tam wyposażenia w niektórych miejscach i mam wrażenie, że to wykończenie od środka jest bardzo nierówne. Na plus niewielki mech, który mimo małych gabarytów naprawdę prezentuje się przyzwoicie. Drugi pojazd, no raczej możemy przemilczeć ten Burzyciel wężonów raczej jest po prostu takim wypełniaczem na siłę po to, żeby rozwalić ścianę, która po prostu jest tutaj do rozwalenia. Pod kątem minifigurkowym jest naprawdę przyzwoicie, bo dostajemy czwórkę wojowników ninja, mistrza Wu, Pixel i dwa wężony. Czy można chcieć czegoś więcej? Wydaje mi się, że w tej cenie absolutnie nie i ten zestaw jest naprawdę udany, mimo tego, że ma kilka wad, o których Wam wspomniałem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!